W Dzień Niepodległości jedenastego listopada w Iwano-Frankiwsku, dawnym Stanisławowie, Polacy złożyli kwiaty pod pomnikiem Adama Mickiewicza. Kwiaty złożyło Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego oraz Towarzystwo Kultury Polskiej imienia Karpińskiego. Na uroczystość pod pomnik przybyli również członkowie Towarzystwa Rodzina i Europa i Towarzystwa Kultury Polskiej Przyjaźń. Zebrani odśpiewali hymn narodowy, rotę oraz przybyli ułani pod okienko. Maria Osidacz, dyrektor Centrum Kultury Polskiej i Dialogu Europejskiego, podziękowała wszystkim za przybycie na uroczystość. Wieczorem w kościele pod wezwaniem Chrystusa Króla odprawiono uroczystą mszę świętą.
Dziś dla, zarówno dla obywateli Polski, jak i dla Polaków mieszkających na Ukrainie jest bardzo duże święto. Polska świętuje dzisiaj niepodległość. W momencie, kiedy po, w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku zdobyliśmy, ogłoszono niepodległość Polski, po stu dwudziestu trzech latach zaborów odzyskaliśmy wolność. Dzisiaj cieszymy się z tej wolności, cieszymy się, że pomimo tego, że nasze państwo przez tyle lat było okupowane przez różne, przez Niemców, przez Rosjanów, którzy chcieli swój język, swoją kulturę, swoją mentalność nam, Polakom, przeszczepić, nie udało im się. I dzisiaj cieszymy się, że mamy swoją kulturę, mamy swój język, możemy wolno, wolnie czuć się w swoim państwie, a my, Polacy tutaj na Ukrainie mieszkający obecnie ze Stanisławowa, cieszymy się, że i czujemy się tymi Polakami tutaj. I cieszymy się tym bardziej z tego, że państwo ukraińskie nie zabrania nam właśnie mówić w języku polskim, obchodzić dzisiejsze święto i świętować razem z naszym narodem.
Jesteśmy szczęśliwi, że doczekaliśmy tych czasów, kiedy możemy razem z rodakami z Polski, z całego świata, z Polonią, z Polakami obchodzić to święto. Dawniej tego nie można było, a teraz my mamy to święto. I bardzo z tego powodu jesteśmy zadowoleni, szczęśliwi i dumni, i dumni, że możemy obchodzić to święto.